Bóg Cię kocha. Chce obdarzać Cię swoim pokojem, swoją radością, swoją wolnością. Wierzę, że pragnie również, abyś dalej tą radość, wolność i pokój zanosił, zanosiła wszystkim tym osobom, do których będziesz dzisiaj posłany, posłana. Wierzę, że zaprasza nas wszystkich do tego, abyśmy dzielili się dzisiaj z naszymi bliźnimi tą radosną nowiną, że Bóg jest, że żyje, że każdego z nas kocha bezgranicznie. Wierzę, że będziesz miał dzisiaj, będziesz miała dzisiaj okazję, aby się tym podzielić. Zrób to i roznoś tą Bożą miłość dalej w świat.